Don't worry, be happy, happy be happy. Ale jak to osiągnąć? Pytacie, co u mnie? Otóż już Wam mówię. Ostatnio kupiłam sobie nową sukienkę i powiem Wam, że całkiem ładnie w niej wyglądałam. Byłam taka zadowolona, miałam świetny humor. No ale słuchajcie, bez przesady, ile można kupować nowych sukienek? W styczniu nic nie kupowałam, bo byłam w Panamie. Potem byłam we Włoszech, słoneczna Italia, egzotyczna Panama, Buenos Dias, buongiorno. Ach, było pięknie, ale było minęło. To przeszłość. A ja wciąż szukam czegoś, co przyniesie mi radość, ale taką radość na dłużej. Co to może być? I powiem Wam, że myślę, że czasami najlepiej zapytać sąsiadki. Mam sąsiadkę Kasię, która jest nie tylko świetną osobą, ale też specjalistką od radości. Oddaję jej głos.
Cześć! To, o czym tutaj mówisz, Marysiu, dotyczy radości, którą ja nazywam ziemską. Pan Jezus mówi: wy jesteście z niskości, ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. I właśnie to dotyczy również źródła tej radości. I zobaczmy, że radość z niskości możemy doświadczyć między innymi dzięki pieniądzom. Dzięki nim właśnie możemy mieć fajne wakacje, luksusowy dom, mnóstwo znajomych, możemy mieć fajne ciuchy albo też ładny wygląd. Ale jak sama zauważyłaś, to jest ulotne, to jest nietrwałe. To niczego tak naprawdę ta radość nie zmienia w naszym życiu, nie daje pasji, nie daje sensu. I ta radość z niskości tak samo szybciutko jak przyszła, tak też szybko odchodzi. I kochani, radość ziemska, ona nie wyznacza sensu i zobaczcie, że ona jest nawet egoistyczna, bo właśnie do tego dochodzi nawet, że wymagamy od sytuacji, od pogody, od innych ludzi, aby się tak zmieniali, aby to mi było dobrze i radośnie. I dlatego też Pan Jezus mówi, że kto jest spragniony, niech czerpie ze źródła wody żywej, czyli od Ducha Świętego. I z tego źródła, z niskości właśnie nie warto na dłuższą metę czerpać, dlatego, bo zawsze będziemy niezaspokojeni. I ja widzę po sobie, że ja wciąż jeszcze sama nabieram się na tą radość z niskości, dlatego że ona jest właśnie szybko dostępna. Ona jest też widoczna dla oczu, jest łatwa i jako człowiek z niskości ciągnie mnie właśnie do niskiego. Ale szlachetniejszą odmianą radości jest radość Ducha Świętego, która to radość jest głęboko zakorzeniona w człowieku, ona trwa, wypełnia wszystkie nasze dziury, daje sens życia, zaspokaja pragnienia i potrzeby nasze. I zobaczmy, że Jezus pokazuje nam to w Ewangelii Świętego Łukasza, gdzie uczniowie bardzo cieszą się, są podekscytowani tym, że duchy im się poddają, a Pan Jezus bardzo szybko kieruje ich wzrok ku górze. Więc oni byli podekscytowani osiągnięciami, można by powiedzieć, w swojej pracy czy efektami swoich działań. A Pan Jezus mówi im, aby oni cieszyli się z tego, że ich imiona zapisane są w niebie, a więc z tego, że Bóg ich kocha, że Bóg pragnie mieć z nimi relacje, że Bóg jest z jednej strony ich ojcem, ale z drugiej strony najlepszym przyjacielem, a więc możemy Mu powierzyć wszystko, możemy Mu powiedzieć o naszych problemach, powierzyć nasze lęki. Możemy właśnie prosić Go o uzdrowienie, o uwolnienie, możemy z Nim rozmawiać o naszych oczekiwaniach. I to jest coś, z czego powinniśmy się cieszyć i mieć właśnie wzrok zawsze skierowany ku górze. A Duch Święty bardzo szybko przychodzi, kiedy ty żyjesz Ojcem i Synem, kiedy właśnie w tej relacji odnajdujesz siebie, wtedy Duch Święty przychodzi z darem radości. I dlaczego Pan Jezus odwraca wzrok od radości z niskości, czyli od po prostu tej radości ziemskiej? Do takiej radości z efektów właśnie, z efektów pracy, z osiągnięć, z pieniędzy, z umilania sobie czasu zimnym piwem po pracy, kolejną parą butów, grzebaniem w twarzy. Od takiego czegoś po prostu można się uzależnić. I to jest pułapka, którą zostawia na nas nieprzyjaciel i my widzimy na pewno dookoła siebie, że bardzo wielu ludzi wpada właśnie w pocieszanie się właśnie tą radością z niskości. I to jest jakby aspekt duchowy bardzo krótko opisany, ale ja muszę jeszcze tutaj przy tej okazji, Marysiu, powiedzieć o jeszcze innej kwestii, która ma kolosalne znaczenie do życia w radości. Jest to po prostu niezdolność do cieszenia się.
I jeśli relacja z Panem Bogiem, czyli jeśli ta odnowione życie duchowe, renowacja właśnie tej duszy, oddanie życia Chrystusowi nie daje mi na dłuższą metę tej radości, ja nie czuję tej radości, kiedy właśnie nie umiem dalej żyć tą pasją życia, to musimy wejść może poza aspekt duchowy, bo tu może być problem leżeć po stronie psychicznej lub fizycznej. I zdrowy człowiek to jest taki, który po przebudzeniu ma pełnię entuzjazmu, jest pełen energii, potrafi przejść przez życie bez lęków, znaczy mimo lęków potrafi przejść przez życie, potrafi wiele przetrzymać, potrafi sobie poradzić z trudną, niekomfortową, kryzysową sytuacją. I to jest człowiek zdrowy. Natomiast dochodzimy tutaj do tematu, który już od dawna chciałam poruszyć, ale jakoś tak nie było okazji. Pierwsze, co mi Bóg pokazał po przyjęciu Go jako mojego najlepszego przyjaciela, a także Pana, Pan Jezus pokazał mi, aby zmienić mój styl odżywiania oraz po prostu styl życia. Zaczęłam dbać o dietę, zaczęłam przyjmować dobre suplementy, zaczęłam też po prostu się ruszać, ćwiczyć, biegać. I kochani, najprostsze, poprzez ruch możemy sobie dostarczać naturalnej radości, endorfiny po 20 minutach mamy zapewnione, więc kochani, ruch. Druga sprawa, niedobór witamin. Zwłaszcza chodzi mi tutaj o witaminę D. Jak pokazały badania, osoby z depresją, z zaburzeniami depresyjnymi mają bardzo często jednocyfrową witaminę D we krwi, poziom tej witaminy. Więc kochani, bardzo ważne jest uzupełniać właśnie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, zwłaszcza D połączoną z K2 oraz A i E. I pamiętajcie, nie zapominajmy, to jest wiedza, którą może niewielu z nas posiada, ale warto właśnie wiedzieć i pamiętać, że serotonina, a więc hormon szczęścia, wytwarza się w mózgu tylko w 10%. No to gdzie jest reszta? Gdzie tworzy się reszta? 90%. No kochani, właśnie w jelitach. A więc prosty i logiczny z tego wniosek, że jeśli mamy zaburzoną pracę jelit, jeśli mamy chore jelita, nie mamy odporności, to właśnie nie mamy odporności i nie mamy właśnie tej zdolności do cieszenia się. Będzie nam brakowało tego hormonu szczęścia. A więc Co znajdziecie u mnie w kuchni, żeby właśnie mieć tą radość od strony tej czysto żywieniowej, czysto takiej fizycznej? To jest na pewno, w mojej kuchni znajdziecie spirulinę, to jest świetny detoksykant, ale to jest też rzecz, która ma bardzo wiele witamin i mikroelementów. Znajdziecie młody jęczmień. Młody jęczmień jest świetny dla osób, które zmagają się z nerwicami, dlatego że on pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego, gdyż zawiera bardzo dużo witamin z grupy B. Znajdziecie u mnie skrzyp polny, który zawiera z kolei krzem, a krzem jest bardzo ważny w tym, aby wyprowadzać z organizmu metale ciężkie, zwłaszcza aluminium. To możecie sobie o tym zobaczyć, o aluminium filmiki, bo na to nie ma teraz tutaj czasu. Znajdziecie u mnie mleko kokosowe, ponieważ ja nie piję innego. Znajdziecie nasiona konopi. Znajdziecie właśnie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, więc D, K, A i E. Kompleks witamin z grupy B, dobre suplementy oczywiście z grupy B, czyli tak jak powiedziałam, są idealne w stanach lękowych. Znajdziecie również oleje, które mają działanie prozdrowotne, zwłaszcza olej lniany, olej konopny, olej z czarnuszki, olej rzepakowy, również oliwa z oliwek. Oleje regulują gospodarkę hormonalną, poprawiają nasz stan skóry, włosów, poprawiają wzrok, koncentrację. To możecie poczytać o wspaniałych właściwościach oleju. A dodatkowo olej z czarnuszki jest olejem, który właśnie działa przeciwdepresyjnie. I to warto też wiedzieć, warto go włączyć do diety. Znajdziecie u mnie orzechy, zwłaszcza włoski i brazylijski. Brazylijski to jest źródło selenu, czyli bardzo dobre dla osób chorych na tarczycę. Znajdziecie i tutaj dochodzimy coś, co jest numer 1 u mnie w diecie, to są probiotyki. I kochani, probiotyki dbają o nasze jelita kapitalnie. One właśnie pomagają nam w zdrowym funkcjonowaniu tych jelit, nie pozwalają namnażać się tym złym bakteriom, które właśnie doprowadzają nawet do stanów depresyjnych, bo tak jak Wam mówiłam, 90% hormonu szczęścia tworzy się w jelitach, więc probiotyki w butelce. Ja piję w butelce, ponieważ nie stosuję, nie przyjmuję ani maślanek, ani kefirów. No i znajdziecie u mnie pokarmy naturalne, żyjące, czyli nie ma żadnych puszkowanych, konserwowanych, nie ma przetworzonych, nie ma produktów z długą datą.
Nie znajdziecie również u mnie słodyczy, najprawdopodobniej, a także nie znajdziecie u mnie mąki pszennej, dlatego że w obecnych czasach, moi drodzy, mąka pszenna i wszystkie jej produkty zawierają glifosat, a więc też bardzo duże ilości aluminium, metalu ciężkiego, który jest niesamowicie szkodliwy dla naszego zdrowia. O tym też możecie sobie wyszukać filmiki. Więc ja chleb pszenny zastępuję gryczanym lub żytnim i właśnie w ten sposób, to jest bardzo ogólnie, chciałam dzisiaj Wam ten sposób mojego odżywiania opisać. Jeśli byście chcieli więcej, coś na ten temat usłyszeć, to też dajcie mi znać. I jeśli będziemy wracać do natury, to gwarantuję Wam, że również będziemy mieli wiele radości, wiele sił, wiele chęci do życia, entuzjazmu w połączeniu z modlitwą i relacją z Bogiem. Będziecie mogli zdobyć cały ten świat, tak jak jest napisane w Księdze Rodzaju. Cały ten świat stoi przed Wami otworem i o to się modlimy, tego Wam życzę i niech Was wszystkich spotka wiele radości.
Dziękuję Ci, Kasiu, za cenne wskazówki. Powiem Wam, że z perspektywy czasu też uważam, że relacja z Bogiem i zdrowy styl życia to najlepsze połączenie. To połączenie dające najlepsze efekty. To co? Idziemy zdobywać świat? A w międzyczasie zapraszam Was na nowe odcinki po sąsiedzku już niebawem. Zostańcie z nami. Do zobaczenia!